Moi drodzy, słuchajcie, hit! Klub A C Milan i ten całe miasto Mediolan, tam nie wiem, prezydent, burmistrz czy kogo tam mają, to powinni dziękować TikTokowi krzyżem trzy dni, jak nie tydzień przed nimi leżeć. Ilu teraz kibiców A C Milanu jest? Wszystko za sprawą przyśpiewki kibiców A C Milan, która stała się wiralem na TikToku. Teraz scrollując TikToka widzę, że to nie tylko z Polski, ale już z całego świata. Jakieś nawet dziewczyny, dziewczyna, która może przed chwilą, yy, nie wiem, oglądała z chłopakiem mecz Ligi Mistrzów i się zapytała: ej, a weź, weź mnie powiedz, a czemu oni nie wezmą tej piłki do ręki i nie wbiegną do bramki? Ona e, przekręciła dwa TikToki dalej i ona... E, moim marzeniem jest, żeby być w Mediolanie, ale nie, nie na Duomo, nie na żadne Duomo. Nie żeby sobie wypić aperolek, zrobić sobie foteczkę tutaj przy gołąbkach Duomo, piękny placyk. Nie! Ona chce na San Siro! I oczywiście TikTok z opisem. Polecę do Mediolanu tylko po to, żeby to usłyszeć. C'è confusione, sarà perché ti amo. Szczerze? Ale szczerze, nic mnie tak nie denerwuje jak sezonowcy. Bo ja to sam nagrywam, sam jak mnie ludzie cisną, to tam macham na to ręką. Jakoś jestem trochę w miarę, mi się wydaje, odporny na ten hejt. I te, ale też nie staram się hejtować na siłę. No ale nóż mi się w kieszeni otwiera, jak widzę teraz taką sezonowość, że teraz raptem wszyscy kibice A C Milan, bo fajna, trendowa piosenka Sarà perché ti amo przerobiona tam, bo ona jest tam śpiewana dla kibiców Juventusu. A wiedziałaś to jedna z drugą, że to jest pocisk na kibiców Juventusu jest troszeczkę przerobiona, czy to już nie, czy to tylko zależy, żeby być na San Siro i tam nagrać TikToka. Super! Nic i pochwalę się koleżankom, że słyszałam to na żywo. A dlaczego mówię w formie żeńskiej? Bo to ja widzę, kobiety głównie to robią. Bo nie, nie wiem, czy widziałem z jeden jakiś taki filmik, żeby facet mówił, że no nie, muszę teraz polecieć do Mediolanu na San Siro, żeby posłuchać tego, tego, tej przyśpiewki A C Milan, jakoś, no fajnie, fajnie przeżyć to. Nie, teraz kobiety, teraz tylko kobiety to będą fanki A C Milan. Moi drodzy, okazuje się, że żeby mieć kibiców, to to nie trzeba nawet grać w piłkę bardzo dobrze. Kibice, bierzta się tam do roboty, wymyślajcie jakąś zgrabną piosenkę, przerabiaj ta, to może zaraz się okaże, że za, za rok, w przyszłym sezonie, to wszystkie tiktokerki będą leciały, nie wiem, na mecz Olimpii Grudziądz, albo do, nie wiem, na Jagiellonię Białystok, bo tam będzie jakaś fajna pioseneczka przerobiona i muszę tylko, żeby po to usłyszeć. A pewno wielu z was mnie teraz pociśnie i powiem wam jedno. A ciśnij tam mnie tam. Ja chciałem powiedzieć moją opinię na ten temat. Mnie to nawet nie denerwuje, tylko mnie po prostu to śmieszy. No ale cóż, na koniec wypada tylko C'è confusione, sarà perché ti amo, un'emozione. <laughs> I kochani, wszystkiego dobrego. Z żartem, śmiechem, kibice A C Milan. Ci nowi i ci starzy. Pozdrawiam. Hej!